Hej, hej, hej! Cześć robaczki moje, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja jestem Natalia, wszystkich nowych serdecznie witam, a tych, którzy mnie tylko oglądają i nie subskrybują, no to bardzo proszę, żeby zmienić kolor subskrypcji z czerwonego na szary. <laughs> Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Słuchajcie, przychodzę do Was z czymś, czego u mnie no niestety nie było. Brak czasu, czegokolwiek. <laughs> Trzy premiery, znaczy tak, I Love Krzyżówka, no to jest znana, to tam nie premiera, tylko jakby wznowienie. Uśmiechnij się, jest to dla mnie nowiusieńka zdrapeczka. Nie widziałam jej wcześniej, więc dla mnie jest jak premiera i droga do miliona. I co? Jeszcze bym na wstępie chciała przypomnieć, iż trwają zapisy do rywalizacji zdrapkowej. Z wygranych pieniążków robię paczki dla dzieciaków z domu dziecka, więc jeżeli chcielibyście dołączyć, serdecznie zapraszam. Będzie mi bardzo, bardzo miło. <laughs> I dzieciakom na pewno też. W Uśmiechnij się mamy taką legendę. Złotówka 2, 5, 10, 20, 257 tysięcy, no trzy laczki. Ale nikt nie ma trzech nóg. Pozdrawiam Sylwię, Planeta 4. No kurczę, przerwało mi, bo przecież zamiast usuwać filmy, które już wrzuciłam, to ja je tutaj trzymam. No, z Sylwią tak żeśmy się śmiały, bo jak się drapie te zdrapeczki, to przeważnie są dwa laczki. Nie dadzą jednego, tylko dwa. No, albo po prostu, nie wiem, nieuważnie oglądałam. No i ktoś miał jednego laczka, ale to mówię <laughs> śmiesznie. Krzyżóweczka, no to wiemy, o co chodzi. A droga do miliona, wy też już wiecie, ja też już wiem. Widzieliście, że wydrapałam stówkę. Tutaj mamy 20, 40, 50, 100, 200, 500 i tak dalej, i tak dalej. Na więcej niż stówkę nawet nie liczę. Biorę się, kochani, za drapanie. Zacznę sobie od tych uśmieszków. Zobaczymy, czy się będę śmiała. Mam 196, 197 i 198. I powiem Wam, że te zdrapeczki kupiłam na Lotosie, ale nie na moim, tylko na tym drugim. Na tamtym Lotosie jest tak przystojny szef, że jak go zobaczyłam, to po prostu no nie wierzę, że ktoś może mieć takiego szefa. <laughs> Także stary jest mój w robocie, nie słyszy. Mogę się tu poślinić. <laughs> O, jest jeden laczek, jest drugi laczek.
Lemoniada, cytrynka i cytrynka, czyli mamy złotówkę. Także premiera już z wygraną jest zaliczona. Bardzo fajnie. Dobra, później sobie to podrapię. Czyli ten 9,6 jednak daje radę. Ja do tej dziewczyny, no tak, kurczę, no chciałam sobie, po nocce jestem. Chciałam sobie pożartować, słuchajcie. O dwa laczki. Ananas, torba i tu nic. Chciałam sobie po prostu zażartować. I to jest tak na lotosach, że im więcej masz paragonów, tym gorszą wypłatę bierzesz. I mówię, dzień dobry, a ja jej nie znam, ona mnie też nie zna, więc... No więc... No na dzień dobry, ja mówię, dzień dobry, proszę panią, chciałabym kupić 5 paczek zapałek, ale każdy na inny paragon. Można? Żebyście widzieli minę tej dziewczyny. Ona taka, można. I już się nachyla po te zapałki, a ja w śmiech. Mówię, Boże, przepraszam. Chciałam sobie tylko <laughs> pożartować. Ona mówi, że no wiecie, u nas jak się ma... Oj, kolejna złotówka, fajnie. I znowu dwa laczki, widzicie? U nas jak się ma 2000 paragonów, tam 200, 2200, to już jest taki rekord, że rekord. A ona mówi, że w tamtym miesiącu miała 3400. Jak można mieć 3400 <laughs> paragonów? To po prostu non stop tylko ci ludzie przychodzą do niej i przychodzą i przychodzą. Matko kochana. No ale taka praca. Zapomniałam was poprosić, co byście trzymali kciuki. Poproszę. A i zapomniałam wam powiedzieć, że już jestem zdrowa. Ale to na pewno słyszycie. <laughs> Jezu, słuchajcie, kochani, ja się męczyłam. I ja tak właśnie, no, starałam się nagrywać jednego dnia. Miałam taki już mówię, to już jest to, już teraz będzie dobrze, już nagrywam. I w nocy nagrywałam kolejny odcinek i po prostu już miałam ten głos taki załamany i ciężko mi było. Słuchajcie, brałam leki, syropki, to chyba ten Stodal mi tak pomógł, tak? To Stodal, aż to zobaczę. Tak, Stodal. I kaszel już mnie męczył i nie mogłam spać po pracy. Ja się kładłam i po prostu budziłam się, bo aż mnie dusiło. Tak, nie no, nikomu nie życzę, kochani, ubierajcie się. Nie wychodźcie jak ja, bo ja potrafiłam, mówię gorąco mi gorąco, zaraz się spocę, tak się nie lubię pocić. I po prostu wychodziłam na papierosa na dwór, gdzie ja mogę palić normalnie w środku, bo ten mój papieros już teraz tam Ani to nie śmierdzi, ani to takiego dymu nie daje. Więc no ja na nocach palę w środku, żeby nie wychodzić, bo po co? Po tym jak mi się pająk spuścił na głowę, już dziękuję bardzo. Już teraz się boję. <laughs> Mamy tam takie olbrzymie czarne pająki. No okropne są, ale nie da się z tym nic zrobić. I one najlepsze jest to, że jak się wietrzyło i okno było na naszej socjalce otwarte, to one przez to okno powchodziły i nie ma żadnego chętnego z chłopów u nas, co by zabrał te pająki. No ja tylko czekam. Wiecie, tam kurtki się zostawia, czy tam torby, plecaki, jak to by tam weszło. Ja tą kurtkę już teraz chowam do szafki wszystko, szafkę zamykam non stop, żeby... Nawet nie chcę myśleć. Przecież ja bym tam zawału dostała. Może wtedy odszkodowanie bym dostała. Ja wiem, nie wiem. Ale fajnie tak do was mówić. Tak mówić jak człowiek. <laughs> A nie jak jakiś, nie wiem, upośledzony głos taki miałam. Już na ten rok starczy mi chorowania. Nie zamierzam już, słuchajcie. Premiera nowej zdrapki będzie u mnie na kanale z opóźnieniem, to fakt. Ale powiem wam, że kupuję całą paczkę, także myślę, że warto troszeczkę poczekać. Co jeszcze bym wam powiedziała? O, chciałabym do czegoś nawiązać, ale nie chcę być niemiła, czy że się czepiam, bo nie, kurczę. Powiem wam, że bardzo zabolała mnie pewna akcja innej osoby, która też nagrywa na YouTubie i no bardzo. Wiecie co, naprawdę już wolałabym, żeby ktoś, nie wiem, napluł mi w twarz, niż coś takiego zrobił, wiecie? Aż tak to wzięłam do siebie i może za bardzo, dlatego zamknęłam się w sobie, stanęłam obok i się słowem nie odezwałam, bo po prostu nie chcę wyjść na nie wiadomo kogo. Ale siedzi to we mnie, bardzo to we mnie siedzi. Pewnie niektórzy się nawet domyślą, o co chodzi. Dlatego mówię, no nie będę mówić, wymieniać z imion, czy mówić, o co chodzi. Niektórzy moi stali widzowie i właśnie tacy widzowie z drapek na pewno będą się chociażby domyślać, o co może chodzić. O, bardzo źle się czułam, ale kurczę, bez przesady.
O. Powiem Wam, że zamówiłam już 3 gry dla dzieciaków do paczek. Tutaj się ze mnie śmieją, że jeszcze rywalizacji nie zaczęłaś. Nie wiesz, ile będzie tych wygranych, a już zamawiasz. Ja wiem, że i tak będę ze swoich pieniążków dokładała i tak. I no kurczę, no czy z rywalizacji uzbiera się 100 zł, czy 400, to i tak wszystko pójdzie na te dzieciaki, tak? Więc no, co za różnica, czy ja kupię teraz, czy ja poczekam na ostatnią chwilę, jak po prostu wszystko zacznie tak masakrycznie drożeć. Mam pierwsze słowo obieg. I za tą samą na przykład grę będę musiała zamiast 40 zł zapłacić 70. No bo przecież sami wiecie czasami, znaczy czasami, sami wiecie, co roku jest to samo, że a, do świąt jeszcze tyle czasu, a ty już kupujesz, no ja to słyszę, ja to słucham, bo mi tak już w moim środowisku, w moim otoczeniu gadają, że o, październik, a ty już o świętach, już prezenty. Tylko że później, na ostatnią chwilę, te same osoby się obudzą, że może trzeba jakiś prezent kupić i coś, co ja po prostu kupiłam taniej, oni będą przepłacać. No kurczę, no ale po co tak? Tym bardziej, że no ja uwielbiam robić prezenty. Uwierzcie mi, uwielbiam. Ja mam taki pomysł na tą paczkę właśnie z tej rywalizacji zdrapkowej. Mam tak świetny pomysł, jak ja jeszcze takiego pomysłu nie miałam. Wiecie, no ja już jestem zadowolona, tak? Mimo że to nie ja dostanę, ale już jestem zadowolona i wiem, że ta paczka spodoba się osobie, która wygra. Tego też mogę Wam powiedzieć, że jestem pewna na 100%. Także no cieszę się. I literka N. No i ta zdrapeczka tutaj, ta premiera, wznowienie na moim kanale zawiodło, zobaczcie. Nieładnie. RY, a dziewczyna wzięła te krzyżóweczki. One były takie całe w sumie. Wzięła, przedzieliła na pół i z samego środka wybrała. Tak, no tak fajnie wybierała. Tutaj się popatrzyła z przodu, z tyłu, z przodu, z tyłu, dała 15. Także zobaczymy, czy ta 15 to coś tutaj da. Muszę tak, o, mańknąć, żebyście widzieli. Przybliżę może. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale usiadłam na mój statyw. I on tak balansuje. W lewo, w prawo. No tak, moja liczba, Musi być taka sama. Moja liczba musi być taka sama jak wygrywająca. Jak będzie razy 2, będę szczęśliwa. Jak nie będzie, nie będę szczęśliwa. I szukamy czegokolwiek, tak, żeby tu za dużego minusa nie było. Numerek 15, czyli numerek Kasi Dark. Kasiula, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, jeśli oglądasz. A jeśli nie oglądasz, to też Cię pozdrawiam. <laughs> No i zaczynamy. Pusto, pusto. Trójeczka i dziesiątka była. Tu mamy 27 i 43. Muszę wziąć co innego do tego drapania. Tu mamy 28. Oboczek mamy 29, 16 i 14. Ja Was proszę, trzymajcie kciuki, żebym naprawdę nie została taka przed wypłatą. <laughs> Bateria jest niemalże całkowicie rozładowana. Tak, ja z tym telefonem jak nagrywam, to po prostu też się mam. Jak nie bateria, to pamięć się kończy. Jak ani bateria się nie kończy, ani pamięć się nie kończy, to statyw się przewraca. Na widok tych zdrapek pustakowych. Kolejny oboczek. Nie trzymacie kciuków. Jak zdrapka będzie pusta, to będzie wasza wina, bo nie trzymaliście za dobrze kciuków. 26 i 13. O, 13 i 11 obsunęło się. Jedyneczka i 38. Coś wyczuwam. Jej! Zobaczcie. Bardzo. O, i jeszcze gra numer 13. Bardzo dobrze trzymacie kciuki. Bardzo dobrze, jestem z Was mega dumna. Jesteście przekochani. Uwielbiam Was wszystkich, Wasze komentarze, co też warto oczywiście nadmienić. <laughs> No to super, już się tak bardzo nie martwię. 42 i 1. Ale tęskniłam, żeby tak Wam cokolwiek powiedzieć. Naprawdę, kochani. Ja się cieszę, że już mogę normalnie mówić, normalnie nagrywać. Wracam. <laughs> 29, 48, piąteczka, 33. Ostatnie dwie szanse, żeby był plus na odcinku. 23 i 47, 4 i 22. No, plusa pewnie nie będzie, ale mamy dwie czterdziestki jedynki, czyli zwrocik jest. Ło! <laughs> Ale fajnie! Zobaczcie, no złota dziewczyna wybierała od serca. Tak, wiecie, spojrzała się na przód, spojrzała na tył.
Ale jaki fajny numer do odbioru, zobaczcie, 1000. No super, kurczę, jestem szczęśliwa i zadowolona. Ile wydałam? 26 zł wygrałam na to, żeby zrobić te 3 premierki i 3 zł, 4 zł jestem do tyłu. Tutaj mam 2,50, 2 zł wygrałam, także jest super plusik. Jak to położyć, żebyście widzieli? O, jest super plusik, ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. No 50 w tej zdrapce jeszcze nie miałam, ale fajnie. Także super trzymaliście kciuki. Jestem Wam bardzo wdzięczna. Ja jestem po nocy, więc no wykąpałam się, więc uciekam spać. Ale filmik wstawię, jak wstanę po prostu. I co? I co jeszcze? I co jeszcze? Zachęcam Was do brania udziału w moim konkursie, w mojej rywalizacji. Im nas więcej, tym weselej. No i co? Buziaczki, miłego dnia, do następnego odcinka. Pa, pa!